Cześć, witam Was z mojego warsztatu, warsztatu Modelmaniaka. Dzisiaj na biurku, na podnośniku, by się mogło rzec, ale się nie rzeknie, jeden z najmniejszych samochodów Traxxasa, Traxxas LaTrax Rally, tak się dokładnie ten samochód nazywa, w skali jeden do osiemnastu. Przyniósł nam go klient z usterką układu napędowego. Zobaczymy, co tam jest. Bardzo ciekawe malowanie, to była wersja, wersja limitowana w oklejeniu Valentino Rossi, czyli wyścigowego mistrza świata na motocyklach. Takim samochodem, no oczywiście nie takim modelem, ale samochodem Fiesta W R C startował między innymi właśnie w Rally Monza w dwa tysiące osiemnastym roku na włoskim torze. Wygrał tą imprezę. To jest taka impreza trochę jak u nas może Rajd Barbórki w grudniu, czyli, czyli słynna Karowa i słynne odcinki w Warszawie. Takie święto motorsportu. Przeróżni kierowcy przejeżdżają, czy to kartingowi, wyścigowi, rallycrossowi i, i wtedy w formule właśnie troszeczkę takiego rajdu, takiego show motorsportowego to się wszystko odbywa i podobnie jest we Włoszech, gdzie właśnie Valentino Rossi startuje często, bardzo często, e, nawet Robert Kubica też startował <clears throat> w takiej imprezie. No ale dobra, przejdźmy do naszego Valentino Rossi w małej skali, czyli LaTrax Rally. Jeden z najmniejszych już modeli, czyli autko rozbieralne, modyfikowane, z napędem na cztery koła, e, bardzo fajny, zgrabnych wymiarów, więc często zabawka wykorzystywana, przepraszam, model, nie zabawka, tylko model wykorzystywany w domach, bo możemy się po podłodze śmiało pośmigać i, e, i mieć frajdę też na jakieś takie jesienne pory, gdy deszcz pada. No ale zobaczymy, co tam, zobaczymy, co tam z nim się dzieje, co tam za usterka układu napędowego jest. Włączymy sobie aparaturę, włączymy model i posłuchamy. No, ewidentnie coś zgrzyta. Przednia lewa półoś też się blokuje, więc lukniemy szybciutko. Tak to wygląda. Czyli prawdopodobnie, nie wiem, czy będzie widać, tu będzie widać, dźwięki dochodzą gdzieś tutaj z tych układów zębatkowych. Możemy sobie teraz też włączyć model raz jeszcze i posłuchać go już bez osłon.
Oczywiście też delikatnie, żeby nam tu silnik nie wyskoczył z prowadnic. No ewidentnie jest zużyta zębatka na silniku. Nosi znamiona małych usterek, więc myślę, że moglibyśmy od niej zacząć. Można też sobie sprawdzić, diagnozując, co jest w ogóle uszkodzone, czy na przykład dyferencjały, czy zębatka główna, czy może dyferencjał przedni. Możemy sobie na przykład zacząć, aha, tu jest nawet kamyczek mały, czyli pewien wino, pewnie winowajca. Możemy sobie wyjąć silnik i zobaczyć, czy na przykład silnik. Nie, silniczek ładnie pracuje ładnie. Teraz możemy sobie na stole pojeździć autkiem przód tył. Też ewidentnie wszystko jest cichutkie. Nie będziemy się zajmować półosią, chociaż moglibyśmy tutaj klientowi troszeczkę pomóc. Gdzie, a, gdzie to często jest przyklejane. Zobaczcie, ile włosów. I pamiętajcie, kochani, jak jeździmy, bawimy się, co pewien czas, o, trochę ten model przeczyścić, żeby jednak dłużej wytrzymał. Potem możemy, jak już trochę więcej będzie mocy albo więcej kilometrów nawiniętych na koła, to zalecane też wymiany tych wszystkich plastikowych, jak to się ładnie fachowo mówi, ślizgów na łożyska już. Dobra, więc co? Reasumując, winowajca znaleziony. Idziemy szukać zębatki na silnik. Widać, jest poszczerbiona, więc ten piaseczek, który tam widzieliśmy wtedy, który ładnie wypadł, pewnie takie tu szkody poczynił. Bierzemy busika półtora, wykręcamy. Czyli co, w tym celu musimy się dostać do tej zębatki dużej. Do tej zębatki dużej. Ona też jest na takim ślizgu tutaj umocowana. Potem jest na całym wałku, więc zabrałbym się do tego najpierw rozkręcając sobie te śrubki. Tu też odłożymy zębatkę, żeby klient miał do wglądu potem, jak to wyglądało. Co było uszkodzone. Kamyczka chyba nie znajdziemy już. Nie, jest kamyczek. Jest kamyczek, więc na pamiątkę też włożymy.
Śruby tej samej długości co przy obudowie tej centralnej, tutaj wzdłuż, więc nie będzie przynajmniej ryzyka, że coś pomylimy. No i to byśmy się mogli jeszcze odkręcić, żeby to ładnie wyjąć. Żeby mieć zgrabne rączki do tego wszystkiego. Wyjmiemy sobie górną osłonkę. No i dostajemy się do przekładni. Przyznaję się szczerze, że kiedyś to wymieniałem, ale przyznam się też szczerze, że nie do końca wiem jeszcze, jak to jest zbudowane. Sobie zobaczymy w instrukcji, jak przychodzi wałek. Mhm. Wałek napędowy. Najpierw jest wkładana zębatka odbiorcza, potem jest pin, kleszcz, zazębiają się, łączą się ze sobą, potem jest no tu ślizg akurat plastikowy, można wymienić opcjonalnie na łożysko siedem pięć cztery jeden X i potem jest zębatka, która przekazuje wtedy siłę już na przód. Nie, przepraszam, na tył, w tym przypadku na tył, więc musimy i tak się dostać najpierw do zębatki. Ona sobie już tu wypadła. Elegancko. Teraz ściągamy ślizg. Bum, bum, bum. Może nam pomoże troszeczkę płaski śrubokręcik, który o, pozwoli nam to delikatnie wyjąć. Wiadomo, że czasami dla wygodniejszego, dla wygodniejszej pracy wyjąć lepiej wszystko, porozkręcać wszystko, żeby było swobodne dojście do każdego elementu. A czasami człowiek, nie że z lenistwa, ale z chęci ograniczenia liczby operacji na elemencie, po prostu stara się wszystkiego nie rozkręcać, nie? I potem walczy dłużej, <laughs> się okazuje, ale w gorszych warunkach niż jakby to jednak zrobił Jak producent nakazał. No dobra, ale my wybieramy taki faktycznie półśrodek. No to zębatka jest na wierzchu, ale bierzemy nową. Nową, czystą. Troszeczkę wałek sobie też tutaj chociażby rękawiczką przeczyśćmy. Wkładamy go tą stroną od strony, ta część od strony wałka, ten wypust, tak żeby tu pin wszedł i go zablokował od tej strony końcowej, nazwijmy to, czyli strony tylnego mechanizmu różnicowego. Znowu musimy sobie tu ładnie to rozchylić. Ok. <clears throat> Wróciłem z czyszczenia sprężarką. Mamy tutaj już wszystko ładnie, elegancko odkurzone, wyczyszczone, więc teraz wkładamy sobie zębatkę na koniec wałka. No i wkładamy silnik. I teraz zobaczymy, czy aby na pewno tu wszystko będzie grało, tak? No, kręci się elegancko. Czyli widzicie, mimo prawie niewidocznych, prawie niewidocznych usterek, uszczerbków, jak szczerb jakiś na zębatce głównej, ta też wymagała jednak interwencji.
No dobra. Możemy jeszcze się pokusić o skręcenie. To miały być od przodu, dlatego je położyliśmy z przodu. W sumie nam to dużo do szczęścia nie dało. Rozkręcanie tej części, no ale człowiek też się dopiero uczy na konkretnych przykładach. Ok. Te były od dołu. Te mniejsze śrubki. To też nam nic nie dało, więc już wiemy następnym razem, że od dołu podwozia nie trzeba rozkręcać, żeby dostać się do całego mechanizmu. Zębatki odbierającej i zębatki atakującej. No dobra, zostały na te długie, a te długie możemy za chwilę troszkę sobie zrobić, jak dojdzie do tego jeszcze nasza tu obudowa całego mechanizmu. Teraz tymczasem sobie włączmy model i zobaczmy, czy w ogóle to coś dało i czy coś pomogło. O, proszę. Cichutko. Cichutko. Tylko pojawił się problem, czyli duże opory na zębatce tu. I dlatego, jak widzieliście, model kręci tylko prawym kołem, o, a lewy stoi. Czyli coś tu za ciężko nam teraz chodzi. No, taki urok. No, jak naprawimy jedno, to się popsuje drugie.